Cześć, witajcie widzowie, jestem Karol i dziś powiem wam, co słychać u patyczaków oraz czy mogą jeść pietruszkę. Patyczaki dobrze się trzymają. Ostatnio dałem im do terrarium pie- pietruszkę, ponieważ przeczytałem, że mogą ją jeść. Za chwilę pokażę wam doniczkę, w której jest posadzona pietruszka. Jak przed chwilą widzieliście, patyczaki weszły już na pietruszkę. Jedzą ją ze smakiem. Dziś widziałem też wylinkę patyczaka. Lecz nie pokażę wam jej, bo gdzieś zginęła. Na dziś to już wszystko. Do zobaczenia.